I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus i jako że mamy lipiec i no dosyć dużymi krokami zbliżamy się do Source'a dwa, e, to dzisiaj omówimy sobie znowu skrzynki, e, które skrzynki wybrać pod Source'a dwa i kiedy je kupić przede wszystkim, bo będzie to ostatni moment, ostatni dzwonek, żeby je kupić. Zapraszam Was oczywiście również na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj przy użyciu mojego kodu, czyli kodu Kebus, odbieracie sobie bonus i dostajecie darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu trzydzieści pięć procent, także naprawdę fajne i duże bonusy, zachęcam do korzystania ze strony, jeżeli gdzieś chce-, chcecie się wymienić. Link w opisie, a my dzisiaj, e, zaczynamy omawianie skrzynek. No i zaczniemy sobie od klasyków, które polecałem już wiele razy, e, a jednym z tych klasyków będzie to oczywiście skrzynia rewolweru, e, potem przejdziemy sobie do klacza, skrzyni załamania, e, i do skrzyni ukąszenia węża. Takie, taka jest rozpiska na dziś, są to skrzynie, e, które gdzieś tam przez jakiś, e, okres się przewijały na moim kanale, więc tylko i wyłącznie przypomnienie i omówienie dla osób nowych. Lecimy sobie. Skrzynia rewolweru jest dosyć w przyjemnej cenie jak na razie, e, więc gdzieś tam po buy orderach za sześć coś, e, myślę, że już można się do niej, e, przykładać. I tutaj myślę, że za sześć dziewięćdziesiąt, sześć osiemdziesiąt, coś w tym stylu, e, składać te buy ordery, e, bo tak jak widzimy, mm, po tyle te skrzynki gdzieś tam się nam skupują. E, skrzynia rewol-, rewolweru oczywiście bardzo fajna, e, otwierana przez streamerów, więc tutaj to będzie dosyć sporo napędzane, wyjdzie nowy C S, będzie na pewno dużo openingów i myślę, że to będzie taki główny klucz, jeżeli chodzi o tą skrzynię. E, są tu stare kosy, więc be-, ludzie będą robić z tego content, ja już to wielokrotnie powtarzałem. E, skrzynia Clutch jako ta skrzynia, mm, pod po prostu, no nie chciałbym mówić long terma, e, ale trochę dłuższy okres, e, też bardzo fajna inwestycja, dołek już miała, e, więc nie kupowałbym jej na stagnacji póki co. No nie, raczej bym jej nie kupował teraz, e, także poczekałbym tutaj jeszcze na jakieś spadki. E, skrzynia załamania, e, no to tutaj wszyscy też wiemy, jak to wygląda. Też trochę podrosła, ale tutaj wydaje mi się, że buy order za dwa czterdzieści można spróbować. Jeżeli nie wyjdzie, no to trudno, jeżeli wyjdzie, to fajnie. E, I na sam koniec Snakebite. E, jako skrzynka, która ma kolejna wypaść z puli dropów po skrzyni załamania, e, w sensie z puli prime dropów, e, to tutaj też bym w to poleciał. Ta skrzynka może być naprawdę spoko inwestycją pod względem trochę dłuższej, e, perspektywy czasu niż poprzednie skrzynki, e, ale też może fajnie oddać. Także tutaj, jeżeli ktoś jest ci-, bardziej cierpliwy lub po prostu lubi mieć dużo przedmiotów w ekwipunku, e, to ta skrzynia jak najbardziej się do tego nadaje. E, no i tutaj też na razie bym odradzał, bo s-, jest trochę skok cenowy, e, poczekałbym, aż to się uspokoi, ustabilizuje, e, i wtedy gdzieś tam walić te buy ordery po tak jeden czterdzieści coś. I to by było na tyle. W razie pytań pytajcie, trzymajcie się śmiało, trzymajcie się śmiało, trzymajcie się po prostu wszyscy, yo.